Dzień dobry moi kochani, spotykamy się już normalnie w sobotę. W tamtą niedzielę chciałem wam przeczytać to, co żeście usłyszeli o intronizacji Jezusa Chrystusa na Króla Polski. Ja bardzo bym tego chciał. Są trzy powody. Pierwszy, że Jan Kazimierz miał tą odwagę po bitwie o Jasną Górę, ogłaszając Najświętszą Marię Pannę Królową Polski, wtedy uznać Jezusa jako Chrystusa, Króla. To był pierwszy ślub. Drugi powód dla mnie to jest to, że my ciągle żyjemy jako kraj karany za to, że nazywa się Polska. Karany, rozbierany, sprzedawany nawet przez własnych rodaków, tak jak była Targowica, a później komuniści w 1945 roku, że takich sytuacji jak rok 1920 mamy w współczesnej historii mało. I najważniejszy powód. Po prostu kocham Jezusa Chrystusa i wiem, że jest Królem i że w wielu domach, w wielu sercach Polaków jest Chrystusem Królem i że powinien być Królem Polski. Ale jest jeszcze jedna rzecz, która jest w tym, co czytałem, dla mnie bardzo istotna, to to, że do dzisiaj w Kościele katolickim nie ma święta Boga Ojca i że w bardzo wielu parafiach zaprzestano mszy wotywnych do Ducha Świętego. Więc pewnie o tym też będę wam mówił i dlatego też chciałbym, żebyście posłuchali, co jest mówione w Kościele na temat przebaczenia.
Bo Jezus Chrystus prosi też nas, żebyśmy kochali wrogów. Tych, którzy nas rozbierali, mordowali, sprzedawali. Polaków, którzy nas sprzedają do dzisiaj. Kiedyś nas sprzedawali komuniści, a teraz liberałowie i lewacy nas też sprzedają. Jest taka współczesna targowica. I posłuchajcie, co powiedział święty Cyprian, biskup Kartaginy, w latach około 250 roku naszej ery. Co innego jest oczekiwać przebaczenia, a co innego osiągnąć chwałę. Co innego jest być wtrąconym do więzienia i nie wyjść z niego, aż ostatni grosz się nie wypłaci, a co innego za swą wiarę i odwagę natychmiast otrzymać nagrodę. Co innego jest ze swych grzechów obywać się długim cierpieniem i oczyszczać przebywaniem w ogniu przez długi czas, a co innego wszystkie grzechy oczyścić przez mękę, co innego wreszcie w dniu sądu czekać na wyrok Pana, a co innego zaraz od Pana otrzymać koronę. Cyprian stwierdza, że męczennicy nie wymagają czyśćcowego oczyszczenia, bowiem wszystkie grzechy oczyścili przez mękę, a za swą wiarę i odwagę natychmiast otrzymali nagrodę. To znaczy zaraz od Pana otrzymali koronę. Natomiast ci, którzy nie zginęli śmiercią męczeńską, poddani są innej torturze, cierpiąc z żalu za grzechy. Oni ze swych grzechów obmywają się długim cierpieniem, jak pisze święty Cyprian, i przebywaniu w ogniu przez długi czas, ogniu pełnym miłości Boga, jakim jest czyściec. Pan Bóg męczennikom daje koronę. Jak widzicie, wszędzie mają aureolę, to jest ich korona od Boga. A nas nie stać na to, żeby ukoronować Króla Królów. No właśnie, nie stać nas. Jesteśmy słabi. Słabi i wątpiący, nie ufający do końca Panu Bogu. Ale czytajmy dalej.
O naszym Janie Bożym, który wybrał się na świętą wyprawę krzyżową. Mimo to wydawało się, że 17 tysięcy obrońców to za mała liczba, by przedmurze chrześcijaństwa obronić przed wszechpotężnym wrogiem. Wiedeń nie posiadał żadnych wałów obronnych, chroniły go tylko mury i rowy. Dysponował tylko 72 armatami. Wprawdzie spodziewano się <clears throat> zwiększenia siły obronnej przez wojska węgierskiego i czeskiego króla Ferdynanda, brata Karola V, które stały pod Lincem. Zanim jednak spodziewana pomoc nadeszła, Wiedeń został już otoczony przez nieprzyjaciela. 21 września 1529 roku zjawiły się u bram miasta pierwsze oddziały tureckiej jazdy. Za nią ciągnął sam sułtan ze swoją ogromną armią. 3000 muzułmanów rozłożyło się na żyznej równinie dookoła miasta, ustawiono 300 ciężkich dział. 22 tysiące wielbłądów wlokło tabor. Wszędzie powiewały zielone chorągwie proroka. Los obrońców zdawał się być przesądzony, zanim rozpoczęła się bitwa. Mimo to krzyżowcy zdecydowani byli raczej umrzeć, niż poddać się mieszkańcom wschodu. Hasło dzielnej załogi brzmiało: zanim Wiedeń Turkom zostanie oddany, każdy wpierw odda swą krew i życie. Z największym pośpiechem przygotowywano się do szturmu. Zrywano w mieście dachy, by je uchronić przed ogniem. Zamurowano pewną ilość bram, budowano nowe wały i rowy, tu i ówdzie wzniesiono nowy bastion. Soliman wysłał posłańca, przez którego ofiarował miastu pokój pod warunkiem, że otworzy bramę. W razie sprzeciwu straszna zemsta spadnie na miasto, w którym nie oszczędzi się nawet dziecka w łonie matki. Groźba ta nie odstraszyła obrońców. Odrzucono ofiarowany przez Turków pokój. Bezpośrednio po tym Suliman rozpoczął ostrzeliwanie miasta. 300 luf armatnich wypluwało śmierć, siało zniszczenie, wyrywało otwory w bramach i murach, rozszarpywało drewniane umocnienia. Nocą zamurowywali je krzyżowcy powstałe uszkodzenia i z nieustraszoną odwagą czekali na nowy atak. Ba! Odważyli się nawet na wypady, które wyrządzały nieprzyjacielowi szkody. Wczesnym rankiem 9 października tureccy trębacze wezwani do ataku doszło do morderczej walki na wałach i murach, a po kilku godzinach liczne oddziały Turków wycofały się.
Otomanie zakładali pod ziemią miny, które niszczyły wały, jednak obrońcy ustawili w piwnicach naczynia z wodą i bębny, dzięki którym mogli wykryć nawet najmniejszy ruch pod ziemią. Zakładali również miny i zaskoczyli wroga przy jego robocie. Juan Ciudad był obecny przy tym, jak garstka na wszystko zdecydowanych ludzi podebrała 8 ton prochu w czasie, gdy ląd się tlił. 11 października wróg zaatakował miasto po raz drugi. Po piekielnej walce został ponownie odparty, zostawiając 11 tysięcy trupów pod murami. W 3 dni później, we czwartek, w dniu szczęśliwym dla Solimana, gdyż padł wtedy Belgrad i Rodos, Turek uczynił ostatnią próbę, by zdobyć miasto. Sułtan obiecał 20 dukatów żołdu i wyznaczył wysoką nagrodę dla tego, kto pierwszy zawiesi na murach Wiednia zieloną chorągiew. Jednak duch bojowy opuścił Turków. Nahajkami musiano pędzić janczarów do walki, bowiem bali się długich mieczy niemieckich i hiszpańskich szpad oraz szczelb. Doszło do szaleńczej walki. Setkami padali obrońcy pod ciosami krzywych szabli tureckich, ale i tysiącami ginęli synowie proroka. Jedna za drugą napływała fala wojska tureckiego, zawsze jednak odpierana przez odważnych i gardzących śmiercią chrześcijan. U wyłomu muru Jan Juan Ciudad walczył zapamiętale. Widział śmierć odważnego kapitana Ferrusa, Antonio Melro upadł trafiony strzałą z haku. Juan zdawał się być niepokonany. Przed murami piętrzyły się stosy trupów, po których pędzili atakujący. Wydawało się, że miasto jest już stracone, gdy na sygnał trąbki rzeka wrzącej wody, gotującej się smoły, zalała atakujących Turków. Straszny krzyk zagłuszył bitewny wrzask. Skończyła się odwaga ludzi ze wschodu. Szturm został odparty. Tureccy trębacze zagrali do odwrotu. W nocy Soliman spalił obóz i wycofał się ze swoim wojskiem. Z płonących, leżących na wschód od Wiednia wiosek dochodziły straszne wieści o okrutnej zemście Turków. Rozdzwoniły się wszystkie dzwony Wiednia, dziękując za cud uwolnienia. Z wież rozległy się dźwięki cynowych trąb i fletów, a na wałach dudniących echem odbijał się potężny ryk armat. Teraz dopiero można było przekonać się, ile ofiar pochłonęła bitwa. Wstrząśnięty nachylił się Juan nad ciałem zabitego kapitana i zamknął mu wygasłe oczy. Obok przyjaciela leżał rzężąc, ogarnięty strachem przed śmiercią, stary wojak Antonio Melro, raniony w serce, broczył krwią. Juan chciał ranę opatrzyć, ale umierający wzbraniał się. Zostaw to, zostaw to, towarzyszu, wyszeptał ciężko oddychając. Daj raczej łyk wody. Pełen prawdziwego współczucia Juan podał mu manierkę. Dla mnie już nie ma ratunku, wyszeptał stary wojak po wypiciu wody. Więc módl się, by Bóg był łaskawy dla ciebie. Tak, Bóg, Bóg. Jęknął śmiertelnie ranny. Zawiniłem ciężko wobec niego. Zmów za mnie, Ojcze nasz. Wstrząśnięty do głębi Juan odmówił modlitwę pańską i odpuść nam nasze winy, wybełkotał Antonio. Potem przerwał modlitwę. Tak, jestem wielkim grzesznikiem. Bóg jest miłosierny, pocieszał go Juan. Śmierć poniesiona dla świętej sprawy może zmazać każdy grzech. Nie, nie, jęknął umierający. Za wielka jest moja wina, bym ją śmierć mogła zmazać. Słuchaj, będzie mi lżej, gdy ją wyznam. Poszukam duchownego, odrzekł Portugalczyk. Nie, zostań. Na to już nie mam czasu. Posłuchaj. Często popełniałem ohydne czyny, nie tylko w Rzymie czy w Meksyku. To nie jest największy mój grzech, więc wyznaj to, co tak twe serce obciąża. A zatem słuchaj. Minęło może 25 lat, gdy w czasie mej włóczęgi w pewnym portugalskim miasteczku zostałem gościnnie przyjęty. Ciężko zapłacili dobrzy ludzie <clears throat> za swą gościnność. Zabrałem ich małego synka, który nawet swego nazwiska nie znał. Zmyślonym opowiadaniem o jego sieroctwie wywoływałem współczucie ludzi, którzy wzruszeni chętnie napełniali moją sakiewkę. Gdzieś w Hiszpanii zostawiłem chłopca samego, a zbliżała się noc. Ja zaś wędrowałem swoimi drogami. Pewnie dziecko umarło z nędzy. Juan Ciudad, wlepiając oczy umierającego, zawołał. Portugalskie miasto, podaj mi jego nazwę. Nie mogę już sobie przypomnieć, rzekł umierający, potrząsając głową. Musisz sobie przypomnieć, słyszysz? Musisz. Ja jestem tym chłopcem, którego wtedy uprowadziłeś. Teraz cię znowu poznaję, Antonio Melro. Ty sam jesteś tym chłopcem, którego ja... Wyszeptały usta umierającego. Tak, ja. To ja. Teraz powiedz mi nazwę miasta, błagam cię na miłość boską. Pozwól mi pomyśleć, nie pamiętam. Ale czekaj, przypomniałem sobie. Nagle jednak Melro osunął się i wymamrotał kilka słów, których Juan nie zrozumiał. Ty nie możesz umrzeć, dopóki nie podasz nazwy miasta. Przycisnął swoje ucho do ust umierającego.
Ten zebrał swe ostatnie siły i ledwo dosłyszalnym głosem wyszeptał: Montemor o nowo. Montemor o nowo? Jęknął Juan śmiertelnie pobladłymi ustami. Montemor o nowo! Montemor o nowo! Powoli zwolnił ucisk, którym trzymał żołdaka. Montemor o nowo. Krzyczał Montemor o nowo i wydawało mu się, że pełna hałaśliwego zgiełku noc słucha jego przeraźliwego krzyku. Módl się, Ojcze nasz, do końca, wyrzęził umierający. Odpuść nam nasze winy. Ty nie skończyłeś jeszcze modlitwy. Juan spojrzał na śmiertelnie rannego szeroko, szeroko otwartymi oczyma. Więc to był człowiek, który ukradł mu ojczyznę. Nigdy indziej inaczej nie myślał o nim, jak uosobieniu samego zła. Módl się dalej, towarzyszu, wyjąkał konający. Juan przełamał się i wyszeptał: przebacz nam nasze winy, jako i my przebaczamy naszym winowajcom. Odpuść naszym winowajcom, wybełkotał umierający. Przebaczasz mi, Juanie Ciudad? Czy mi przebaczasz? Przebaczam ci, Antonio Melero, odpowiedział cicho Juan. Podał mu rękę, którą ten ujął w śmiertelnym uścisku. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Dokończył Portugalczyk. Amen, szepnął konający i wydał ostatnie tchnienie. Do głębi wstrząśnięty zamknął Juan umarłemu oczy i odszedł ciężkim krokiem. Grzebano zabitych, opatrywano rannych, leczono rany zadane naddunajskiemu miastu. Turek odszedł. Nocą jednak daleko na wschód dymiły płonące wsie, znacząc drogę mszczącego się wroga. Jeszcze przed rozpoczęciem się zimy Hiszpanie przygotowywali się do powrotu. Maszerowali przez Niemcy i Niderlandy, gdzie wsiedli na okręty. Po przeprawie przez wzburzone morze wylądowali w porcie La Coruna, odległym o 2 dni drogi od słynnego miejsca pątniczego Santiago de Compostela. U grobu apostoła odprawiali krzyżowcy uroczystą mszę dziękczynną, potem rozproszyli się i odjechali do swojej ojczyzny. Juan jeszcze przez 9 dni pozostał w tej świętej przez cały dzień <clears throat> czczonej miejscowości pątniczej. Pełen skruchy wyspowiadał się i nabożnie przyjął ciało pańskie. Potem ruszył w drogę, by odnaleźć swe miasto rodzinne. Krótko przed świętem Bożego Narodzenia przeszedł przez bramę betlejemską Montemor o Novo. Jak we śnie kroczył po wiązkich ulicach i uliczkach, nikogo o drogę nie pytając. Przypominało mu się piękne, szczęśliwe dzieciństwo. Każdy dom, każdy kąt był mu bliski, mimo to poczuł się obcym w swym rodzinnym mieście. Krótki dzień chylił się ku końcowi i przechodnie spiesznie zdążali do swych domów. Badawczo przyglądał się każdej spotkanej twarzy, czy nie rozpozna w niej kogoś bliskiego. Nie spotkał nikogo. Miasteczko było to samo, stare, <clears throat> rozmarzone stare domy i zaułki, ale ludzie byli mu obcy, jakby ich nigdy nie widział. Teraz skręcił z placu targowego na ulicę Zieloną. Na rogu stała jeszcze stara studnia, z której tak często czerpał wodę. Zobaczył swój dom rodzinny, kochany, mały, biały, tynkowany domek, przed którym piętrzyły się, tak jak za dawnych szczęśliwych lat, kosze z oliwkami, pomarańczami, melonami. Zobaczył siebie siedzącego na kamiennym progu drzwi, obsługującego chętnych do kupna. Czyżby w Montemor czas się zatrzymał? Czy nie doskoczy do swego pana Joko Szpic, aby go pozdrowić wesołym szczekaniem? Od strony mostu Kana zbliżał się obładowanymi koszami muł. Obok szedł mężczyzna w rogatywce na głowie. Byłbyż to ojciec wracający z zakupów? Ale mężczyzna przeszedł obok, darząc go bardzo pobieżnym spojrzeniem. Serce Juana biło jak szalone. Przycisnął je obiema rękami. Długo stał przed drzwiami domku, nie mogąc zdecydować się na przekroczenie progu. A może żyje jeszcze matka? Skąd mógł tak dokładnie wiedzieć, że zmarła? Wtem drzwi się otworzyły. W domu wyszła kobieta, uchwyciła kilka koszy, by je wnieść do środka. Podejrzliwie spojrzała na obcego, który tak dziwnie na nią spoglądał. Chcecie coś kupić, panie? Zapytała. Nie, nie, jęknął Juan, ale proszę mi powiedzieć, kto tu mieszka? Kto mieszka? No my, mój mąż i ja. A dlaczego o to pytacie? A gdzie jest senior André, który tu dawniej mieszkał? Wyjąkał Juan, z trudem wymawiając portugalskie słowa. Senior André? A jakie miał nazwisko? Ja tego nie wiem. Nie, nie znam żadnego pana André. Ten sklep przejęliśmy z mężem dopiero 2 lata temu od pana Luisa Arvore. Nie wiem, kto przedtem tu mieszkał. Przeprowadziliśmy się tutaj z Estremoz. Juan zachwiał się, zawróciło mu się w głowie. Był bliski upadku. Słabo panu? Zapytała handlarka, patrząc ze współczuciem na pobladłą twarz obcego. Nie, nie, czuję się dobrze, usprawiedliwił się Juan. Czy mogę zajrzeć do domu? To jest mój dom rodzinny.
Mieszkałem tu kiedyś przed laty. O, wstąpcie, panie, zapraszała kobieta, która intuicyjnie wyczuwała, że ze strony tego człowieka nie grozi jej nic złego. Chociaż z początku przestraszył ją strój landsknechta. Zataczając się, przekroczył Juan próg i stanął w małej izbie. Zaprawdę były to te same stare meble, od razu rozpoznał szafę stojącą w kącie, ten sam stół, na którym tak często matka podawała chleb. Drżącą ręką przesuwał po starej płycie dębowej. Po tamtej stronie wisiała gitara ojca, nawet gwóźdź tkwił w tym samym miejscu. Wszystko, wszystko było jak dawniej, w błogich dziecięcych latach. Westchnąwszy, zasłonił rękoma oczy. Meble pochodzą jeszcze od dawnego właściciela, wyjaśniła kobieta. Możliwe, że Don Luis przejął je od poprzednika. Zaczekajcie, przyniosę kubek moszczu i kawałek chleba. Wydaje mi się, że macie długą podróż za sobą. O tak, długą, bardzo długą podróż, wyjąkał Juan. Ponad 25 lat nie byłem już w domu. Kobieta szybko pobiegła do kuchni, a gdy wróciła z dzbankiem i kawałkiem chleba, zastała pokój pusty. Obcego już nie było. Niepewnym krokiem szedł Juan przez wyboisty bruk ulicy Zielonej, potem skręcił w boczną ulicę i w końcu doszedł do małego sklepu rybnego, na którym widniał szyld <clears throat> Alfonso Duarte. W sklepie krzątał się stary, o śnieżno-białych włosach mężczyzna, który ledwo oczy podniósł, gdy obcy wszedł. Czy senior sobie życzy? Spytał go w krótkim pozdrowieniu. Czy pan jest Alfonso Duarte? Z trudem zapytał Juan. Naturalnie, naturalnie, przytaknął starzec, lekko uchylając swą aksamitną czapkę. Czy mogę służyć? Wtedy Juan przystąpił do niego, ściskając drżącymi rękoma dłonie starca. Czego chcecie, panie, ode mnie? Zapytał zdumiony. Kim jesteście? Nie poznajesz mnie już, mój wujku Alfonso? Wyszeptał Juan. Jestem Joao, twój siostrzeniec, którego przed więcej niż 25 laty porwał obcy. Ty jesteś Joao, wyszeptał Duarte, blednąc i szeroko otwartymi oczyma spoglądając na obcego. Nareszcie powróciłeś, o Boże! A gdzie jest moja matka? Padło z drżących ust. Chodźmy do pokoju, wszystko ci opowiem. Odpowiedział handlarz, prowadząc siostrzeńca do izby. Mój Boże, i ty wróciłeś. Nareszcie znowu jesteś. Gdzie jest matka? Wyszeptał Juan, z trudem panując nad bólem i wzruszeniem, nie zajmując krzesła, któremu handlarz podsunął.
Smutna to historia, którą ci popowiem, mówił, ociągając się Alfonso Duarte z drżeniem w głosie. Twojej matce z bólu pękło serce. 3 tygodnie po twoim odejściu odprowadziliśmy ją na cmentarz. Wiedziałem, wiedziałem, rzekł Juan z wielkim bólem. A ojciec? Gdzie jest ojciec? Po śmierci twojej matki ojciec opuścił świat. Poszedł do klasztoru w Lizbonie i przywdział franciszkański habit. Zmarł przed kilku laty. Juan stał odrętwiały, z jego ust padły niezrozumiałe słowa. Potem ciężko opuścił się na krzesło, ukrywając twarz w swych dłoniach. Nie przeżywaj tego tak boleśnie, chłopcze, uspokajał go starzec. Taka była wola Boga, ale u mnie znajdziesz teraz nowy dom rodzinny. Patrz, jestem stary, żona moja dawno nie żyje. Bóg nie użyczył nam dzieci. Ty masz zostać moim synem i spadkobiercą. Nie, nie, odpowiedział Juan bezdźwięcznie. Moi rodzice nie żyją. Byłoby mi za ciężko żyć w ojczyźnie. Inną muszę pójść drogą. Dlaczego nie wróciłeś wcześniej? W pytaniu wujka wyczuwało się smutek. Nie mogłem. Z trudem odpowiedział Juan. Do późnej nocy siedzieli i rozmawiali. Siostrzeniec opowiedział wujkowi smutną historię swego życia. Ten słuchał Juana z wielkim i głębokim przejęciem. Następnego dnia poszli na grób matki. Juan stał ze złożonymi rękoma, z sercem rozdartym bólem. Z oczu nie popłynęła ani jedna łza. Przez zimę został Juan w Montemor. Gdy jednak pierwsze kwiaty migdałowca poczęły wychylać się z pąków, pożegnał się z wujkiem. <clears throat> Dokąd chcesz iść? Pytał stary handlarz. Nigdzie w świecie nie będzie ci lepiej niż tutaj. Nieważne jest to, żeby nam było dobrze. Musimy być tam, dokąd nas wola Boża woła. Musisz jednak wiedzieć, dokąd idziesz. Nie znam końca swej drogi, odparł siostrzeniec, patrząc w dal. Mam pewien plan. A jaki? Wiesz, że brałem udział w wyprawach krzyżowych. Obecnie chciałbym pielgrzymować do Ziemi Świętej, do miejsc zroszonych krwią naszego Zbawiciela. Nie dojedziesz, zwrócił mu uwagę Duarte. Może jeszcze nigdy nie było tak niebezpiecznie, jak właśnie teraz. Podróżni opowiadają niewiarygodne historie o wyczynach piratów morskich. Nie dopłyniesz do celu, wierz mi, João, zostań tu. Od Boga zależy, czy dojadę do celu, odrzekł Juan. Potem wybrał się w podróż, udając się na południe, przewędrował prowincję Almeteo, Alvagrili i doszedł do andaluzyjskiego portu Ayamonte. Był już na ziemi hiszpańskiej. Tak skończył się epizod naszego Juana i João.
Skończył się epizod powrotu do domu. Też bym chciał wrócić do domu. Wrócić do mamy i do ojca. Ale oni też odeszli. I faktem jest, nieznane są wyroki Pana Boga i drogi Jego. Jestem tu, gdzie jestem i służę, na ile potrafię Panu Bogu w pełnej prostocie swojej. Proszę Was, jeżeli rodzice wasi żyją, przytulcie ich do serca i powiedzcie te dwa proste słowa. Mamo, tato, kocham Cię. Jesteś dla mnie wszystkim. Trzymajcie się, kochani. Proszę Was o lajkowanie, udostępnianie, komentowanie i do spotykania się tydzień w tydzień na czytaniu dla Ciebie. Wszystkiego dobrego, pięknej Bożej Niedzieli. Do zobaczenia.